A, witajcie. Z tej strony ja. Znaczy, no wiadomo, <laughs> ten co zawsze. W tym odcinku zajmiemy się Fortem Soleil. I tyle, bo więcej się nie chce po ostatnim. No i zapraszam do oglądania. Pewnie pójdzie szybko. Oby. Dzień dobry. Ach, te animacje. Nic tylko patrzeć. O. Dobrze. Zapałeś się. O, cześć. Stoję sobie na skrzyni i wiecie co? I sobie na niej siedzę, bo nie stoję. Bo gra jest upośledzona, żeby uznać to za siedzenie, a nie stanie. W każdym razie, o czym to ja? A, no tak. Cześć, koledzy. Nie zrobicie mi krzywdy. Ja się teraz nawróciłem, jestem z Brytyjczykami. Shit, albo i nie. Myślałem, że szybko pójdzie. No dobra, udało się. No i to by było na tyle. Z tej strony Dzefferson. Materiał się skończył niestety. No i cóż, bywajcie. A ja zapraszam na kolejne materiały. Znaczy Dzefferson, nie ja. To cześć.